Widzowie, przepraszam, że mnie tak długo nie było, że tyle nie nagrywałem, ale dzisiaj mamy opening skrzynek z Brawl Stars. No. No, więc na początku małe skrzynki Ems i sześć punktów do Jackie. No. Dobra. No. trzydzieści pieniążków. sześć, sześć punktów do Kiełka i osiem do Rosy. No. I tak, i tutaj dwadzieścia cztery pieniążki, sześć punktów do Karla i siedem punktów do Griffa. Teraz to jeszcze nie. Teraz Big Boxy. sześćdziesiąt pięć pieniążków, osiem punktów do Rozy, dwanaście do Jackie i ostatni do czternaście do Tika. Dobrze. Ja chcę jakieś nowe rzeczy. Teraz mogę tego postać trafić. osiemdziesiąt pieniążków, osiem punktów do Piper, osiem punktów do Pam, dziewięć do Rico. No i to koniec. Tutaj mamy tak czterdzieści osiem pieniążków, dziesięć punktów do Piper, szesnaście punktów do Kiełka, dwadzieścia punktów do ośmiobitowca, trzydzieści pięć Gale'a. O! I mamy postać, mamy postać. Uwaga! Jest Kiełek! Bardzo dobrze! Cześć Kiełku, witam ciebie. Jesteś moim trzecim. No i tu pewnie w Megaboxie nic nie będzie. No, pewnie. dwieście dwa, no. Muszę speedować. No, ale trafiliśmy nowego zadymiarza. Kiełka! Hello, Kiełek, jak tam? No, więc bardzo się cieszę. No, bardzo się cieszę i tak, dzisiaj krótki odcineczek, ale jaki fajny dla mnie. No to, pa pa!